Szczęść Boże, coś wam powiem. Bóg jest potężny, ale mocy swej gwałtem nam nie ukazuje. Wszystkie jego działania są bardzo subtelne i takie niezauważalne wręcz. Nasze wyobrażenia o nim nieustannie muszą być korygowane, bo inaczej ciągle będziemy czuli zawód, że nie spełnia naszych oczekiwań. Ważne jest jednak to, żebyśmy to my spełniali oczekiwania Pana Boga. A czego od nas oczekuje? Wierności i posłuszeństwa, pokory i miłości. To niby mało, a jednocześnie tak dużo do zrobienia. W dużej mierze nasze życie to gra pozorów. Udajemy miłość, kiedy czerpiemy z niej korzyści, ale trudno nam idzie ofiarować coś od siebie. Pokorni stajemy się, kiedy nam coś zagraża i wtedy dołączamy wiarę, że uda nam się wyjść z opresji. A czy słuchamy? Owszem, ale tylko jednym uchem, bo drugim nasłuchujemy inne głosy, które mówią nam zupełnie coś przeciwnego. I w taki oto sposób człowiek sam sobie nie może się zgodzić i jest podzielony między światem a świętością. Zapewne znajdą się tacy, co będą pytać, dlaczego Jezus mi osobiście nie pokazał i nie powiedział, co mam robić. Przecież tylu świętym dało sobie znać. Może nie chce, żebym był święty. No to powiem wam, że takich słów nie znajdziemy, kiedy by Bóg odwodził od wiary. W końcu w Księdze Kapłańskiej zapisano takie słowa: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, Pan, Bóg wasz. I tego nigdy nie odwołał. Przyjął bardzo pokorną postawę, żeby się do Niego zbliżać. Pozwala się zbliżać, żeby nas uleczyć. I leczy nas, żebyśmy mogli iść dalej z Ewangelią w sercu i na ustach. Ale wszystko niech w nas będzie rozważne. Nie ma co na siłę nikomu mówić o Panu Bogu i przymuszać do wiary. O wiele lepiej jest zachęcić swoją postawą, w której nawet w obliczu trudności nie gaśnie w nas radość. On wie, że jesteśmy przytłoczeni i zmęczeni ciężarem słabości fizycznych i charakteru. Wie doskonale, że krzyż, z którym zetknęliśmy się, spadł na nas niespodziewanie i nie oszczędził nas, bo dotknął nas swoją surowością. Wiele rzeczy w wierze jest dla nas niezrozumiałych, a najbardziej nie rozumiemy tego, że ludzie na moją wiarę patrzą nieprzychylnie. Docierają do mnie ich komentarze, ich spiskowanie i wiele innych przykrości. Nie ma co ukrywać, że takie doświadczenia nas przygniatają. Czy on nam w tym ulży? No chyba nie do końca. Nie zabierze nam tego trudu, ale zamieni go jakościowo. Nasze tobołki zamieni na swoje, słodkie jarzmy i lekki ciężar. Czy to nam się opłaca? No trzeba się przekonać. Jeśli dźwigamy coś, co nam nie sprzyja, to tylko czujemy zmęczenie i frustrację. Jeśli jednak podejmujemy się nieść coś z miłością, to już trud nam tak nie przeszkadza. Niby to samo, ale jednak inne nastawienie i spojrzenie na nasz wysiłek. Dlatego uważam, że wiara także może ciążyć, jeśli nie będzie w niej miłości. Będzie się ją negować przykazania, życie w prawdzie, różne wyrzeczenia i obowiązki. Będzie się chciało to porzucić, bo nie będą dawać nam poczucia sensu.
Tyle, że wymienimy je na coś, co na pierwszy rzut oka będzie w porządku, ale z każdym krokiem będzie nas męczyć. Czyli zupełnie inna kolejność. Bo im człowiek starszy, im bliżej mu do odejścia, tym większa radość, że wreszcie będzie mógł spotkać się z tym, za którym poszedł i uwierzył. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.